Zanim kogoś osądzisz, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kiedy zaczynałem chodzić na krąg biblijny, ksiądz wytłumaczył nam, że Biblia dzieje się teraz i my jesteśmy jedną z postaci biblijnych. Raz możemy być jedną postacią, raz drugą postacią. I kiedy by wam teraz tak zaprosił was, żebyście wybrali sobie, kim chcielibyście być w tej Biblii. Czy chcielibyście być Kainem, czy Ablem? Tym, który został zabity, czy tym, który zabił? Czy chcielibyście być Ezawem, który został oszukany, czy Jakubem, który oszukał? Czy chcielibyście być tymi, którzy kłamią, czy tymi, którzy zostają oszukani? Czy tymi, którzy dopuszczają się gwałtu, czy tymi, którzy zostają zgwałceni? To jest bardzo trudne pytanie. Widzicie, tak się składa, że w Piśmie Świętym mamy kilka opisów życiorysów, nie tylko pojedynczych fragmentów z życia konkretnego człowieka, ale patrzymy na nich z perspektywy lat. I tak na przykład jest piękny opis Abrahama i potem jego potomstwa. I na przykład Jakub miał brata Ezawa. I <clears throat> Jakub był młodszy i podstępem kupił pierworództwo za miskę soczewicy od swego brata. Brat był głodny, więc ten mówi, jeśli mi oddasz swoje pierworództwo, ja ci dam zjeść. Potem oszukuje swojego ojca, ślepego Jakuba, już w starości, i mówi, ja jestem Ezaw. I Jakub, myśląc, że ma przed sobą Ezawa, błogosławi Jakuba. Czyli Jakub dopuszcza się czynu złego w, te, w takich w oczach, ale potem musi uciekać przed swoim bratem, bo się boi swojego brata. I kiedy uciekł, poszedł do swojego krewnego i tam do Lebana, i ten Leban znów jego oszukuje. Jakub, który sam oszukiwał, teraz sam jest oszukiwany i doświadcza tego, czego wcześniej sam się dopuścił.
Potem mamy postać na przykład Dawida, pięknie opisaną, cała księga jest jemu poświęcona. Dawid, który jest postacią i piękną, i w pewnym momencie tragiczną. Otóż Dawid dopuszcza się cudzołóstwa, w zasadzie wykorzystuje swoją pozycję jako króla i sprowadza żonę swojego żołnierza do siebie i po prostu z nią współżyje. Można powiedzieć, że to jest gwałt, dlatego że to nie był ich pomysł, tylko to był jego pomysł. I potem zabija męża tej kobiety, skrytobójczo zabija. A potem co się dzieje w jego rodzinie? Jego własny syn gwałci jego córkę, brat gwałci siostrę. Potem brat, syn Dawida zabija w odwecie tego, który zgwałcił. Czyli brat zabija brata. Potem sam Dawid musi uciekać przed tym swoim synem, Absalomem. Absalom ściga Dawida, chce go zabić, współżyje znów z jego, z żonami Dawida. I potem już się toczy taka fala. Dawid doświadczył tego, czego sam się dopuścił. Drodzy, my często patrzymy, myśląc o przebaczeniu, najczęściej mówimy, to ja muszę, mnie, ja muszę przebaczyć, bo ja zostałem skrzywdzony. Ale często nie zdajemy sobie sprawy, że my też potrzebujemy przebaczenia. I to sobie rzadziej uświadamiamy. Rzadziej sobie uświadamiamy, że my też potrzebujemy prosić o przebaczenie. My ciągle czekamy, aż ten ktoś drugi przyjdzie i nam, że nas przeprosi. Ale też nie, pa, pa, powinniśmy pamiętać o tym, że my też powinniśmy pójść i przeprosić. Jak mówią, jest kilka takich mądrości ludowych, jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie. I jeszcze są inne, które mówią o tym, że raz na wozie, raz pod wozem. I fortuna kołem się toczy. Że czasami jesteśmy tymi, którzy zostają skrzywdzeni, a potem my krzywdzimy. Myślę, że nie jeden z was doświadczył w swoim życiu takich sytuacji, kiedy osądzał kogoś, kiedy mówił, słuchaj, to jest złe i mówi, jak ty mogłeś się tego dopuścić? A potem mija jakiś czas i my sami czynimy to, cośmy wcześniej osądzili jako złe. Często bywa tak, że <clears throat> człowiek, który został oszukany, zdradzony, potem sam oszukuje i zdradza. Myślę, że często się zdarzają takie przypadki. Mąż zostawia swoją żonę, wiąże się z kolejną, a ta znów go zostawia i zostaje na lodzie. Sam zdradzony, potem, sam zdradziwszy, potem dostaje, doznaje zdrady. Sam opuściwszy, potem doznaje opuszczenia.
Drodzy, i kiedy my popatrzymy na swoje życie z takiej perspektywy, że byłem i w różnych sytuacjach, raz byłem Kainem, który zabija, a raz byłem zabijany jako Abel. Kiedy wczujemy się w tę sytuację, wtedy zrozumiemy, że my potrzebujemy przebaczenia i nam łatwiej będzie przebaczyć. Że ja też powinienem przebaczyć. Drodzy, te rekolekcje o przebaczeniu mają nam ukazać dwie płaszczyzny. Pierwsza płaszczyzna to, że ja potrzebuję komuś przebaczyć, że ja mam przebaczyć, ale druga też, że ja potrzebuję przebaczenia. Ja potrzebuję kogoś przeprosić za to, co zrobiłem i też oczekuję, że ktoś mnie przeprosi. Jezus Chrystus bardzo pięknie to podsumował w Ewangelii Świętego Łukasza. Czytamy: nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. Dawajcie, a będzie wam dane, miarą dobrą, ubitą, utrzęsioną i wypełnioną ponad brzegi wsypią w zanadrza wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wymierzycie. Jak my sądzimy, takim będziemy osądzeni. Jaką miarą my mierzymy, taką i nas odmierzą. I może dlatego Pan Bóg dopuszcza w naszym życiu, że doznajemy krzywdy, przemocy, zostajemy oszukani. I, i zostajemy wysta- nasza wiara zostaje wystawiona na próbę, czy ja przebaczę, abyśmy też doznali przebaczenia. Taką y, fundamentalną y, przypowieścią, którą mówił Jezus o przebaczeniu, to jest ta sytuacja człowieka, któremu król darował wielki majątek, majątek, który nie do wypłacenia. Został tak bardzo obdarowany przebaczeniem, a wychodząc od króla, zyskując przebaczenie, nie potrafi przebaczyć swojemu winowajcy, który mu jest winien coś bardzo małego w porównaniu z tym, co zostało mu przebaczone. I drodzy, może dlatego będziemy jakby troszeczkę rozdrapywać te rany naszych serc, abyśmy też zrozumieli, że Bóg nam przebaczył o wiele więcej i że my też potrzebujemy iść do kogoś, żeby powiedzieć: przepraszam Cię, bo zawiniłem przeciw Tobie, Prze- przepuść, przebacz mi.
Drodzy, w każdym Ojcze Nasz mówimy: Ojcze Nasz, przebacz nam nasze winy, jako i my przebaczamy naszym winowajcom. Zachęcam Was do tego, do lektury Pisma Świętego, do czytania o tych postaciach Kaina i Abla, Ezawa i Jakuba, Dawida, Piotra, który czuje się taki pewny, a potem sam nie dotrzymuje słowa i upada, który zostaje podniesiony znów przez Jezusa. Czytajmy Pismo Święte. Ono nam wiele wybaczy, wiele nam pomoże zrozumieć. Abel zabity, Kain zabija, a potem sam boi się, że zostaje zabity i musi uciekać. Drodzy, kim byście chcieli być? Jesteśmy dziś, w tym czasie. I dziś może jesteś tym, który doznał krzywdy, ale może też krzywdzisz i nie zdajesz sobie z tego sprawy. Może skrzywdziłeś i ktoś na ciebie płacze, a nie zdajesz sobie z tego sprawy, bo czujesz tylko swój własny ból. Drodzy, niech Pan nas pobłogosławi, niech Matka Boża nam pomoże przejść ten czas rekolekcji. Niech Duch Święty oświeci nasze serce prawdą i żebyśmy się tej prawdy nie przestraszyli. Żebyśmy się też nie, nie przestraszyli, nie zlękli tego, że będę musiał zrobić coś, co jest ponad moje siły, przebaczając. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajcie w pokoju Chrystusa.